No więc my od początku tej kadencji Sejmu proponujemy hasła związane z obniżkami podatkowymi, między innymi kwoty wolnej jako dwunastokrotności pensji minimalnej. W mojej ocenie Platforma Obywatelska zaczęła podpatrywać nasze propozycje związane z prostymi, niskimi podatkami. Mamy na to konkretne dowody. Jak zaczęliśmy piętnować rząd PiSu za podwyżki podatkowe, to listę podwyżek podatkowych znalazłem w przemówieniach polityków Platformy z mównicy sejmowej. W tej chwili część naszych propozycji oni biorą. Nie sądzę, że je zrealizują. Jak rządzili, podwyższyli kwotę wolną od podatku o 2 zł, czyli gdyby w tym tempie realizowali tą swoją obietnicę, to potrzeba byłoby 120 tysięcy lat, żeby dojść do 60 tysięcy. My proponujemy automatyczny mechanizm, dwunastokrotność pensji minimalnej, co w przyszłym roku po podwyżce pensji minimalnej dałoby mniej więcej 51 tysięcy złotych. Podobnie jeżeli chodzi o podatek PIT, my zamiast rozsiewać jednozdaniowe obietnice, przedstawiliśmy propozycję zmiany całego podatku, uproszczenia, skrócenia i adresujemy problem, który jest realny dla średniego i młodego pokolenia, czyli spłacania kredytów. Proponujemy ulgę od spłaty kredytów. Odwrotnie niż Lewica. Lewica chce, żeby podatki płacili nawet ci, którzy tracą na inflacji od małych oszczędności, a my proponujemy, żeby nie płacić od straty na inflację, czyli znieść podatek Belki i proponujemy możliwość odliczenia kosztów odsetek kredytów i kosztów pozaodsetkowych od płaconego kredytu. Zaś jeżeli chodzi o ulgi rodzinne, zaproponowaliśmy odliczenie od podstawy opodatkowania 1000 zł na dziecko. To są konkrety, które przedstawiliśmy już wiele miesięcy temu.
Nie zawsze. Panie pośle.